Cześć, siemanko, w kolejnym odcinku z Farming Simulator 19, jest to kolejny odcinek z Polska Wieś, tak, Polska Wieś. I w dzisiejszym odcinku żniwa. Czemu nie było wczoraj odcinka? Bo mi się... nie miałem czasu tak trochę. Musiałem iść spać, bo jak wiecie, czas do szkoły i tak dalej. I co? I jak widzicie, oto jest za traktor. 3P. Tak, wymieniłem sobie nową traktor. Tą 60, którą sprzedałem i za to kupiłem sobie 60 3P. Jak mogliście widzieć na moim kanale, już ta 3P było chyba na dwóch seriach. Ogólnie na jednej serii, co było to po sąsiedzku. Właśnie stwierdziłem, że ach, czemu nie, może wrócić ta 60. I co to wymieni? Mamy 10, niecałe 10 tysięcy. Wymieniłem tura do ciapka. Tak, wymieniłem tura do ciapka, jest to, teraz mamy tur Turbo 3B, tur 3B z udźwigiem 750 kg, dodatkowo łóżkę do tego i krokodylka już od razu kupiłem. I co, a my w dzisiejszym odcinku tak przeparkujemy sobie praktycznie tą tutaj świniarkę. Tu sobie damy ją. Może to kamera. Nie patrzcie, że coś się przy ciapku zmieniło, bo była aktualizacja, musiałem robić tak, żeby było dobrze, żeby było tak, jak było na serii. Była aktualizacja przy ciapku. Dobra, teraz tak ciapkiem sobie wyciągniemy header. Bramą przejadę, dobra, przejadziemy bramą. Wyciągniemy sobie header i dzisiaj będzie tylko jeden odcinek z żniw. Będziemy sobie kosić te dwa pola tutaj przy chacie. To i to. W kolejnym odcinku już będzie prasowanie i zbieranie. I kolejne już będą wykopki, zbieranie i tak dalej. Dobra, wsiadamy do ciapka. Która. Dobra, teraz jeszcze sobie dźwięki włączę. Zróbmy sobie 10, 30. Mam nadzieję, że... O, bizon wchodzi. Nie wiem, czy słyszycie, czy nie. Że sobie patrzę. Powinno słuchać to.
Teraz czekajcie. Dobrze, że sąsiad ma skoszone tu sobie. Że wiem tu poprzeczniak. No, dołączę tam. Znaczy przyczepę już szykowana pewnie. Trzeba tylko traktorem podjechać przyczepę. Czekaj, bo gdzieś zapatrz. Dobrze, że ja nie złamałem tego drzewa. Bo lampy czy czegoś. Wiecie, bizon jest też jakiś nowy, jest już używany. <clears throat> Staniemy, żeby wszystko bardzo ładnie było widać. Góreczka, gdzie była jakaś, aż mi się kombajn normalnie.
O, teraz bym telefon zwalił jeszcze dodatkowo. No przy tym polu jest trochę kombinacji, bo są te drzewka i ten. Ale będę próbował z gminą tak załatwić, żeby było tutaj. Zaraz wam pokażę to, jak. Żeby tu pójść słupem tu, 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 tu. I tu przejść prądem po prostu w ziemi. Bo ja i tak, i tak nie mam przyłącza, jak widzicie. Ja sobie nie mam przyłącza, jak widzicie. Ja już mam tu od tego słupa już idzie ziemią. Będę się po prostu starał, żeby tu poszło też ziemią. Było. Będzie po prostu mi lepiej, tak? Niż mam będę się ten, gdy te trzy słupy znikną, to drzewka też znikną, bo je powycinam. Będzie po prostu pole proste. Dobra, tu zrobić. Widzę, że nawet pełnego zbiornik będzie z tego jęczmienia. A wiedziałem. I tak będzie, że zarąbię tutaj słupa. A w tym roku nic praktycznie nie będziemy sprzedawać, wszystko sobie damy do świnek, żeby rozwinąć sobie świnie. Ja będę miał w planach świnie kupić. Będziemy dawać świniom, żeby jeszcze w tym roku nie kupować paszy.
O, 3 tony są praktycznie. A wiecie co? Nie będziemy brali tamtych przyczep. Weźmiemy sobie, otworzymy sobie tu te drzwi. Ja mam tu jedną osiówkę. Bo mi będzie lepiej po prostu tu sypać tą jedną osiówką niż tymi dwiema. Jest jakaś duża ilość tego. Też będę chciał ten płat rozebrać. Dobra, bierzemy. 5 na miniaturkę. No wszystko powinno wejść na ten to jedno. Albo jedynie nie wejdzie. Taką 2,5 tony, dobra. Teraz dłuższy będzie odcinek. Okrążę dwa razy. Ale ja nie mówię, że lepiej mi jest jedną osiówką to wozić niż z dwuosiówką mi tu mam się bym miał się wykręcać i tak dalej. No tak sobie jedną osiówką cofnę. O, tu, co to jest? Aha, jakiś bóg. To no nie moje. No rozwałem. Taka ciemajda trochę.
Mi tam teraz się wywiezie. A jedynie, że pszenicy będzie trochę więcej i będzie trzeba ten, ale podejrzewam, że sobie damy radę dwuosiówką tutaj. Dużo tego nie jest. Żyto sobie po prostu za odcinkiem skoszę. Nie, nie, sorry, żyto będzie tylko na sprzedaż. Bo żytem nie będę pas świń. Aha, to jest jakiś bóg po prostu, tu jest. To w gęsie. Czaić. No to ja do czegoś nie usunąłem. Dobra, skipowane. Dobra. Już mamy to, że nie mamy jakichś śmiesznych słupów w tym polu. A jak chcecie, zostawcie subskrypcję, łapeczkę i wpierdolnijcie tego dzwona, bo około 80% ogląda mnie bez subskrypcji. Zostawcie tą subskrypcję. Dobijmy 100 subów i zrobimy jakiś fajny specjal dla was. Bijemy 100 subskrypcji i zrobię właśnie jakiś fajny specjal.
Dacie mi motywację na to, że zrobił jakiś specjal czy coś. Bo mówię, 100 subskrypcji dobijamy i robimy specjal na YouTubie. Gdzie właśnie silos jest pusty. Ale tam już byłem na łące, widziałem, że od póki skosiłem, to już trawa rośnie. Tam ma... Mówię, tą trawę będziemy sobie kosić, bo zawsze to jakiś pieniądz. Zawsze jakiś pieniądz. Gdzieś koło 10 tysięcy mam zysku na tym. Chyba zrobiłem. Teraz zrobimy sobie tak, że przyjedziemy, wysypiemy sobie i będziemy mieć pusty zbiornik. Nie będziemy walić do pełnego. Zrobimy sobie tak, żeby miał pełną przyczepę. No nie pełną przyczepę, tylko 2,5 tony wysypię i zaraz będzie. Takim zasadem będziemy sobie kosić. Jedynie, że przekroczę to. Ale nie. Nie płoniłem tego przekroczyć. Wyłącz. Otwórz rurę. Czekajcie. Pszenica, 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 pszenica. No tu, dobra, trzeba odpalić ciapka.
Dobra, niech on się rozgrzewa, bo on musi się rozgrzać minutę. Niestety, a ja sobie w tym czasie traktor prawie pod wysyp. On się sypało, może. No tu muszę te takie dwie kontrolki zrobić, one muszą przesunąć. Powiem, że fajny dźwięk tego ciapka. Fajne przyspieszenie ma ten dziobek. Nie wiem, czy słyszycie, czy nie. Jak słyszycie, to napiszcie. Możecie napisać hashtag 30, to wam przypnę serduszko. Jak napiszecie hashtag 30, to wam przypnę serduszko. Zobaczymy, kto wytrzyma do tego momentu. Może do tej stoły mogę sobie jakimś 4, 5 gwiazdek praktycznie. Albo znowu tu jest coś. Jak najdalej. No nie, że za mur nic nie. Ja nie wiem, bo to jest to tryb, co nic się nie wysypuje. Podgarniemy sobie ten jęczmień. O Boże, nie do tego się. Dobra, odpalamy, jedziemy dalej.
Dobra, w kolejnym odcinku już będzie prasowanie i polecimy sobie na skup z tym żytem. Może to od razu się wywiezie na skup. I no i polecimy sobie od razu w początku filmu na skup. Mam teraz w planach robić dwa odcinki w tygodniu. Stwierdziłem, dwa odcinki w tygodniu, czemu nie? Może mi się uda. Nie, pewno w poniedziałki będziecie mieć. Może takie bonusy będę sobie wrzucał. Jeszcze jak będzie mi się chciało nagrać z tej serii, to będzie bonus ze środy. Jak już to będą bonusy ze środy w odcinku. Środa jest jutro, może się postaram. Może wam nagram drugi odcinek. Chcemy te żniwa już zakończyć. No i tą żniwa to już dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie koniec. Jest jeden odcinek ze żniw. Nie ma sensu robić żniw, bo jeszcze po sąsiedzku też macie żniwa, teraz jeszcze tutaj żniwa. No to tu nie warto robić dwóch odcinków. Tam macie dwa odcinki. To po prostu już na większych zestawach, to tam CTS już, ten New Holland, gdzie ja tu będę chciał iść bardziej trochę w klasy, maszyny, no nie klasy, kombajn klasa. Po Bizonie mam nadzieję, że przyjdzie Claas Dominator 88, ale to jeszcze tam późno, późno, późno. Jak widzicie te pszenice, albo nie, nawet wiecie co, jęczmień też sprzedamy, bo pszenica i jęczmień chyba jest razem tam w tych statystykach. Kukurydzę by się przydało zasiać, to mówię, gdzieś w tym roku może spróbujemy zasiać kukurydzę na ziarko, na ziarno. Może na tej połące będziemy orać łąkę, to tam się zasieje. No właśnie, tam się zasieje na ziarno. Tam się po prostu zasieje. Fajny ryk ma ten bizon. Powiem tak.
To lusterko jest, ale nie widać nic. Zresztą tam tu też nawet nie widać nic. Dobra, już opuść header. Gasimy bizona. Wsiadamy do 60 i wywieziemy to sobie do stodoły i zakończymy odcinek. Ja idę zaraz robić miniaturkę, wstawiam film, jest godzina pół do szóstej praktycznie. Pół do szóstej, zaraz będziecie mieć go na kanale odcinek. A ja sobie tu zaraz będę ogarniał, żeby właśnie na jutro wam nagrać, może zaraz drugi odcinek nagram już. Rozkoszę pola, to co mam, to co muszę i robię to co muszę i zaraz się nagra. Dopiero bym chciał wrzucić ten odcinek. Dobra, zostawimy tak. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się film spodobał, maszyny, zostawcie łapeczkę, dzwonka, subskrypcję, bijcie na naszego Discorda, gdzie macie go w opisie, na kanał Seby, gdzie już jutro będzie odcinek po sąsiedzku. I co? I to na tyle. I wpiszcie hashtag 30, to wam przypnę serduszko. I co? I to na tyle. Na razie do kolejnego. Cześć.